Dzień dobry, cześć i czołem, Mikołaj Myśliwiec z tej strony na kanale Veto. Kolejny odcinek z serii News, czyli seria poświęcona ciekawym wydarzeniom ostatnich dni, a dzisiaj nie tylko ciekawe, ale również bardzo istotne wydarzenia, takie jak obywatelskie nieposłuszeństwo Karpacza, projekt rządu w sprawie mandatów karnych, blady strach policjantów i Portugalia krajem trzeciego świata. O tym dzisiaj będę mówił, zapraszam do oglądania. Zaczynając od samego początku, no właśnie, obywatelskie nieposłuszeństwo Karpacza. Jeżeli wejdziecie sobie na veto.media, to zobaczycie tam artykuł o nazwie Karpacz, mieszkańcy organizują referendum przeciw obostrzeniom. Tego typu nagłówki znajdziecie w internecie w liczbie naprawdę znacznej, chociażby na money.pl. Turystyka w Karpaczu będzie... O, coś mi się przeładowuje. W Karpaczu będzie referendum. Mieszkańcy nie chcą sanitarnych ograniczeń. Karpacz się wkurzył. No nie tylko Karpacz. Kilka odcinków temu mówiłem o tym, jak generalnie Podhale zastanawiało się nad własną autonomią i oddzieleniem się na wzór Oasty czy Aosty, już nie pamiętam, czyli rejonu Włoch, który wypowiedział posłuszeństwo rządowi centralnemu, zmniejszając restrykcje na swoim terenie. No i właśnie, i tutaj teraz mieszkańcy Karpacza razem z burmistrzem, jeśli dobrze odczytuję te medialne doniesienia, zbierają podpisy wymagane pod tym, aby przeprowadzić referendum lokalne. Referendum, w którym będą, o nawet tutaj jest też pokazane, będą zastanawiać się, będą odpowiadać na pytanie, czy zgadzasz się na respektowanie nakazów, zakazów i ograniczeń praw i wolności obywatelskich wprowadzanych wbrew ustawom i Konstytucji RP poprzez rozporządzenia Rady Ministrów w związku ze stanem epidemii. To jest pytanie, które ma być zadane w tym referendum. Ludzie są naprawdę zdesperowani, to widać. Już coraz częściej w internecie widzę, jak niektóre restauracje czy jakieś centra rozrywki są literalnie otwierane i już nawet nie chowają się za jakimiś tam wytrychami prawnymi, tylko po prostu są otwierane. Widziałem nawet dzisiaj w internecie nagranie, ktoś nagrywa, jak siedział przy stole, jadł normalnie w restauracji jakiegoś tam stejka wołowego czy coś. Gdzieś na Śląsku bodajże, w jakiejś restauracji. Takie rzeczy się po prostu dzieją, ludzie mają dosyć. Kibicuję Karpaczowi bardzo mocno. To jest właśnie też przejaw takiej oddolnej demokracji, której ja bardzo mocno kibicuję. Także way to go, Karpacz. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Jeżeli tak, będzie to świetny precedens.
Mamy dużo tematów, więc idziemy dalej. Kolejnym tematem, który chciałem poruszyć, o którym chciałem powiedzieć, to projekt rządu w sprawie mandatów karnych. Być może już również o tym wiecie, ponieważ internet trąbi. To jest akurat informacja z profilu Jacka Wilka. PiS złożył projekt ustawy znoszącej prawo do odmowy mandatu i wprowadzający nakładanie grzywien bez rozprawy. Również o tym jest artykuł na naszej stronie veto.media, link też będzie w opisie. Grupa posłów złożyła projekt ustawy znoszącej prawo odmowy mandatu. Ja zajrzałem na stronę sejmową i faktycznie został wniesiony taki druk, 866, poselski projekt ustawy o zmianie kodeksu postępowania. Ja wszedłem w ten druk. To jest akurat chyba nie ten druk. Nie, w sprawach wykroczenia, tak, faktycznie. Czy rzeczywiście jest tak, jak piszą media i tak jak pisze Jacek Wilk? Ciężko mi na ten temat rozmawiać, ponieważ nie jestem prawnikiem i nie chcę wnikać w to, jak wyglądał wcześniej, jak wygląda teraz ten kodeks postępowania w sprawach o wykroczenia, bo no, musiałbym nad tym spędzić godziny, ale jakby no, ufam specjalistom, więc mam wrażenie, że może coś być na rzeczy. Jedną rzecz chciałbym tylko wam zacytować, co może faktycznie <laughs> potwierdzać te tezy, mianowicie to jest projekt właśnie tej ustawy, tej nowelizacji ustawy Kodeks Wykroczeń. I bardzo ciekawy fragment. No właśnie, jest pewien podpunkt, który brzmi tak. Nie wiem, czy on w ogóle brzmi w jakikolwiek sposób w obecnym kształcie ustawy. Być może go nie ma, być może jest tylko nowelizowany, a być może jest dodawany. W każdym razie naprawdę posłuchajcie tego. W razie odmowy odbioru mandatu lub odmowy albo niemożności pokwitowania odbioru mandatu przez ukaranego, funkcjonariusz sporządza na mandacie odpowiednią wzmiankę i wówczas mandat uznaje się za odebrany. Nie możesz odebrać mandatu? Policjant napisze na mandacie, że odebrałeś i odebrałeś. Czego nie rozumiesz? <laughs> To jest genialne. Słuchajcie, no mam nadzieję, że to przepadnie, tak jak przepadł projekt Bezkarność Plus. Ale widzę, że rządzący naprawdę nie zatrzymują się i prą do tego, żebyśmy my tutaj, bydło oczywiście musi czuć się karnie i posłusznie, rządzącym wolno wszystko. Dobrze, już bez komentarza to miały być newsy, więc postaram się tego komentarza dawać jak najmniej. Słuchajcie, idziemy dalej. Więc to była druga rzecz. Projekt rządu w sprawie mandatów karnych. Blady strach na policjantów. Kolejna rzecz, którą znalazłem w internecie. Jest to doniesienie medialne, więc jak jest w rzeczywistości, no nie jestem w stanie niestety wszystkiego zweryfikować, ale myślę, że może być coś na rzeczy. Zobaczcie, to jest artykuł ze strony czasfinansów.pl. Policjanci przerażeni widmem odszkodowań, które mogą być zmuszeni wyrokami sądowymi wypłacić za bezprawne i nielegalne wystawiane mandaty i wnioski do sanepid.
No właśnie, artykuł ten mówi o tym, że jeżeli w sposób jawny policjant wystawił jawnie, bezprawnie dany mandat, to obywatel może policjanta, ale personalnie policjanta, nie policję, nie Skarb Państwa, tylko policjanta, pociągnąć do odpowiedzialności i według tego artykułu za każdy wystawiony mandat i wniosek do sanepid może policjant zapłacić z własnej kieszeni po 10 tysięcy złotych każdemu, kto wygra z nim w sądzie. I to właśnie spowodowało ten blady strachu policjantów. No właśnie, tutaj tych informacji jest dużo więcej, ja nie będę tego artykułu oczywiście czytał. Natomiast jest to bardzo ciekawa informacja. Słuchajcie, ja we wtorek czy w środę mam wezwanie na komendę, właśnie jeszcze za majowe strajki przedsiębiorców, na których byłem i zostałem też zgarnięty na 24 godziny na komisariat po prostu. Co prawda zostałem wypuszczony po kilku godzinach, ale no postępowanie, jak widać, myślałem, że to umarło śmiercią naturalną, ale jak widać toczy się dalej i udam się, prawdopodobnie zostaną mi postawione jakieś zarzuty, może będę musiał złożyć wyjaśnienia, nie wiem, ale zastanawiam się właśnie, czy nie złożyć też od razu jakiegoś, nie wiem, zażalenia, czy skargi, czy czegokolwiek, zawiadomienia na policjantów, którzy bezprawnie egzekwowali te obostrzenia. No tak czy nie? No pewnie tak. Więc nad tym się zastanowię. Jeżeli ktoś miał też faktycznie jakieś kłopoty, typu dostał jakieś mandaty, których nie przyjął, czy przyjął nawet, za, no właśnie, za otwarcie swojej gastronomii, za otwarcie swojej działalności, żeby mógł przeżyć i powiedzmy zignorował te zakazy, nakazy i tak dalej, to być może to jest moment, to jest informacja, którą warto zgłębić i być może jest to mechanizm obronny dla nas, obywateli, przed przeróżnymi nadużyciami aparatu państwa. Także to zaznaczam, o tym chciałem wam powiedzieć, być może z tego skorzystacie. I chyba najciekawszy news, zostawiłem sobie go na prawie sam koniec, bo na końcu mam jeszcze jedną pozytywną informację, ale zostawiłem sobie na prawie sam koniec informację o Portugalii. Portugalia krajem trzeciego świata, tak nazwałem ten news, oczywiście on się tak nie nazywa. Ten news nazywa się, a jest to news ze strony forsal.pl. Portugalski rząd wprowadza możliwość wywłaszczenia. To element planu odbudowy gospodarki. Portugalski rząd wprowadza możliwość wywłaszczenia. Czy na tej podstawie można wysnuć, że Portugalia staje się krajem trzeciego świata? Czym jest w ogóle kraj trzeciego świata? Dla mnie to nie jest jakieś miejsce na ziemi, że gdzieś tam jak kraj leży w Afryce czy w jakiejś tam dalekiej Azji, to jest trzeci świat. Nie. Dla mnie trzeci świat to nie tyle miejsce geograficzne, co po prostu stan prawny, albo inaczej, poziom ochrony własności prywatnej i to, czy dany kraj jest państwem prawa, czy nie jest państwem prawa.
Jeżeli rząd portugalski wprowadza coś takiego, jeżeli to jest prawda, i tak jak powiedziałem wcześniej, ja nie jestem w stanie też wszystkiego zweryfikować. Niektóre rzeczy weryfikuję, widzicie, wchodzę na stronę Sejmu, patrzę w te ustawy, no niektórych nie jestem w stanie zweryfikować, więc miejmy nadzieję dla Portugalczyków, że nie jest to prawda. Ale jeśli jest to prawda, no to Portugalia naprawdę stacza się w stronę krajów trzeciego świata, bo jeżeli jest faktycznie tak, że uznaniowo będzie mógł jakiś urzędnik zdecydować o wywłaszczeniu danego człowieka z jego na przykład nieruchomości, to robi się troszeczkę podobna sytuacja jak w Polsce w latach tuż po II wojnie światowej, kiedy to Bierut swoim słynnym dekretem Bieruta znacjonalizował wszystko. Co prawda, tutaj jest napisane tak, że zgodnie z nowym prawem osoba pozbawiona przez państwo nieruchomości powinna otrzymać odszkodowanie, tak, ale nie będzie mogła sprzeciwić się oddaniu państwu terenu w sytuacji wyjątkowej potrzeby dotyczącej realizacji priorytetowych inwestycji dla wychodzącej z kryzysu gospodarki. No, Bierutem mi tu zalatuje niesamowicie. Jest co prawda jakieś odszkodowanie, ale jakie ono będzie, czy będzie i kiedy i dlaczego, Bóg jeden raczy wiedzieć. Tutaj oczywiście nie ma, jak widać, jakichś jasnych wytycznych, tylko są oczywiście wyjątkowe potrzeby, priorytetowe inwestycje. No, słuchajcie. Tutaj wiadomo, socjaliści się oczywiście zasłaniają, że sytuacja kryzysowa, ale jest takie powiedzenie, że jeżeli pozwolimy rządowi łamać prawo w sytuacji kryzysowej, to rząd będzie tworzył sytuacje kryzysowe. Więc tak to niestety wygląda. Miejmy nadzieję, że Portugalczycy jakoś to przetrwają i że miejmy nadzieję, że może to nie jest prawda, albo może nie jest to do końca prawda, bo jest to półprawda. Bo naprawdę, jeżeli takie prawo weszło w Portugalii, to Portugalia jest krajem trzeciego świata już w tym momencie. Nie chcę nawet tam złotówki umieszczać, bo to jest dramat. Dobrze, i na koniec, tak jak obiecałem, jedna pozytywna, może nie tyle, nie jedna, bo to, że na policjantów pada blady strach, to też jest pozytywna informacja, myślę, dla nas, obywateli, ale całkiem podbudowująca mnie na duchu informacja o tym, co wyczytałem na stronie RMF24. Posłowie Kukiz 15 mają gotowy projekt ustawy w sprawie sędziów pokoju. Co prawda, i ja tutaj sprawdziłem na stronie właśnie Sejmu druki albo wniesione projekty sejmowe i faktycznie no, nie ma tutaj takiego projektu w sprawie sędziów pokoju. Więc nie wiem, skąd ma tę informację RMF24. Jest to wiadomość z 8 stycznia, czyli z wczoraj, bo dzisiaj jest 9 stycznia, nagrywam.
Że RMF dotarł do tej informacji. Jak dotarł, skąd wiedzą o tym, tego nie wiem, ale jeżeli jest to prawda, to bardzo się cieszę, ponieważ według tych informacji Kukiz złożył projekt w sprawie wprowadzenia w Polsce tak zwanych sędziów pokoju. Kim są sędziowie pokoju? Sędziowie pokoju to, o, na przykład pokażę wam to na Wikipedii. Sędziowie pokoju to sędziowie najniższego szczebla, których akurat w Polsce nie ma. Byli co prawda w Polsce na ziemi przed II wojną światową. To sędziowie pokoju, którzy rozpoznają najdrobniejsze sprawy. Niekoniecznie to nawet muszą być osoby z wykształceniem prawniczym, no ale jednak osoby wykształcone, z nieposzlakowaną opinią, niekarane i tak dalej, które mogą rozstrzygać w sprawach na przykład mandatów drogowych, jakiś tam zaparkowanie, czy drobnych jakichś rozbojów przestępstw, nie wiem, picia w miejscach publicznych, takie rzeczy, żeby tego nie wrzucać w sądy, nie wiem, administracyjne czy wyższego szczebla, tylko, czy tam rejonowe, tylko po prostu rozstrzygać to w sądach pokoju, tak to się chyba nazywa. I jak mówi Wikipedia, sędziowie pokoju, sądy pokoju funkcjonują w Belgii, w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w niektórych kantonach w Szwajcarii. I na pewno jest to coś, co pozwoliłoby odciążyć sądownictwo, ale dla mnie ten punkt jest o tyle istotny, że sędziowie pokoju to niejako czynnik obywatelski w wymiarze sprawiedliwości. Coś jak ławy przysięgłych, coś jak ławnicy. Ja przede wszystkim o to zabiegam, ponieważ uważam, że właśnie wtedy państwo ma szansę być państwem rzeczywiście prawa i może być też rzeczywistą demokracją, a nie tylko fasadową albo semidemokracją, jak mówi profesor Matyja. Tylko wtedy może czymś takim być, kiedy obywatele mają realny, rzeczywisty wpływ na funkcjonowanie tego państwa, a nie tylko jakieś iluzoryczne głosowanie raz na 4 lata, potem ustawa dowolna na przykład o zmianie tych mandatów karnych może po prostu wejść bez jakiegokolwiek pytania się nawet ludzi o opinię. Przecież ustawa powinna być poprzedzona debatą publiczną, prawda? Ale u nas tak nie ma. I właśnie takie inicjatywy jak ta, jak na przykład sędziowie pokoju, czyli wprowadzenie zwykłych ludzi do wymiaru sprawiedliwości, co prawda no nie jakichś tam oderwanych od łopaty, wykształconych, ale jednak ludzi, zwykłych ludzi do sprawowania władzy, na przykład w tym wypadku władzy sądowniczej, uważam, że jest kierunkiem świetnym. Kukiz o tym mówi już od wielu lat, no nie wiem, jak to oni robią, że dwie kadencje są w Sejmie i ciągle nic. Ale niech będzie chociaż ten jeden projekt, niech złożą dobrze, że oby złożyli, bo jak na razie go nie widzę. Więc dobrze, moi drodzy, nie przedłużając, to były newsy na dzisiaj. Mam nadzieję, że nakreśliłem kilka informacji, które być może są dla Was cenne, być może które warto jeszcze zgłębić. I widzimy się za tydzień po raz kolejny, w poniedziałek, w kolejnym materiale z serii News.
Dużo rzeczy ciekawych się dzieje w tym roku w Polsce, tak myślę, ponieważ jest to rok, który następuje po równie ciekawym 2020 roku, więc nie mogę się doczekać, aż z wami się zobaczę za tydzień. Trzymajcie się i cześć!
A więcej wolnościowej propagandy na veto.media. Nie zapomnij przeczytać opisu i zapraszamy do oglądania następnego materiału. Śmiało kliknij!